Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Wtorek, piąty. Wtorek, 5 kwietnia, moi drodzy. Ponad 3 miesiące, no to już sporo. Nagrywam podcasty Słowo Miłości na Dziś. Ja nazywam się Anna Antoniak, jesteś na moim kanale Inny Wymiar Sukcesu, a to jest podcast Słowo Miłości na Dziś. A ja łączę rozwój z duchowością, kochani. I ogólnie jestem bardzo zmęczona. <laughs> Jestem bardzo zmęczona, nagrywam to do Was późnym wieczorem, jest po 23. Będziecie to słuchać o 6 rano, od 6 rano może, tak? Chciałam powiedzieć dzisiaj Wam, jak wygląda premiera i wydanie książki. <sighs> Dlatego, że wiecie, Wy albo Ty może jako widz, czytelnik, osoba zainteresowana, widzisz to tak, że no jest jakaś grafika, jest jakiś live, jest jakiś webinar, no i jakby możesz zakupić książkę. Tylko <sighs> nie zdajesz sobie sprawy z tego, jak ogrom pracy trzeba włożyć w to, żeby to ujrzało światło dzienne. Ile godzin pisania, poprawek, działań, myślenia nad tym, żeby najpierw powstało takie dzieło. Uwaga, potem korekta, cała wzmianka o tym, stworzenie okładki, stworzenie tekstów na okładkę, tył, przód, zrobienie grafik do środka albo ilustracji, ponieważ ilustracje malował mi Sławek na przykład. Pomoc innych osób, tak jak na przykład Basia mi pomagała w kontencie pewnych rzeczy, rozmawiałyśmy i ustalałyśmy pewne rzeczy. Teraz Asia odnośnie sklepu, odnośnie marketingowych rzeczy. To jest ogrom pracy. Irenka, która składała książkę, która poprawiała, która łamała mi książkę. A pan Łukasz, który jest z drukarni, z którym współpracuję od lat. Moi bliscy, którzy mi pomagają. To jest ogrom ludzi, sztab ludzi, sztab godzin pracy, pomysłów, myślenia, poprawek, działań, pisania, tworzenia i wszystkiego, co możesz sobie pomyśleć. A ty tylko wchodzisz, robisz klik, kup teraz i po prostu jakby nie masz wyobrażenia tego, w jaki sposób to się odbywa, bo ty chcesz kupić produkt. Fajnie, że chcesz, to jest super. Ale chciałabym Wam powiedzieć, jak to wygląda od drugiej strony, że jest to naprawdę ogrom pracy. Mój syn mówi, <laughs> mamo, ja nie lubię, kiedy ty wydajesz książki, bo to wtedy jest bardzo dużo pracy. Ja go przygotowywałam już na to wcześniej. Mówię, synek, teraz będzie trudny okres, bo będziemy mieć promocję, będziemy wydawać książkę i gdybyście zobaczyli dzisiaj moją chatę, <laughs> to byście nie uwierzyli, że to Ania z Ludzi Sukcesu. <laughs> Czasami się śmieję ze znajomymi, gdzieś jesteśmy albo coś robimy i w ogóle dawaj teraz wpuścimy live i niech ludzie zobaczą, że jak ludzie sukcesu na przykład coś robią, albo się bawią, albo teraz jakie jest życie, nie? Ludzi sukcesu. Po prostu, bo to jest normalność taka. Normalność, że czasami jest trudno, normalność, że czasami jest dużo pracy, normalność, że czasami jestem niewyspana. Ogólnie jestem niewyspana od kilku dni i to też się nie wyśpię. Jutro mam ogrom pracy tak samo, ponieważ mam cały dzień konsultacji i muszę jeszcze dodać różne rzeczy, bo to do mnie należy marketingowe, czyli story, pewne opisy i no nie jest to łatwe, kiedy wszystko narasta dopiero w środę. Z wtorku na środę się wyśpię i środę będę miała taką spokojniejszą, ponieważ będę mogła się zająć tylko i wyłącznie tym odnośnie promocji i sprzedaży książki. Jestem dumna z tej książki, cieszę się bardzo, naprawdę. I dzisiaj miałam live'a, moi drodzy. Miałam live'a pod tytułem jak wyjść z depresji i uleczyć zranioną duszę. Live był cudowny, super, naprawdę. Jak sobie wejdziecie na Facebooka, to zobaczycie. Niestety nie usłyszycie go. Dlatego, że nie mam pojęcia, co się dzieje w ogóle z tym, że drugi raz już mam taki kłopot z tym, że jakby live się odbywa, wszystko jest fajnie, ludzie słyszą, rozmawiamy i tak dalej, a potem, kiedy on zostaje zapisywany, to jakby nie ma głosu. Nie mam pojęcia. Dlatego serdecznie Cię zapraszam, mój drogi i moja droga, na webinar, który odbędzie się 13 kwietnia. Link będziesz mieć poniżej i będziesz, dobrze, to zaraz o tym powiem. Link będziesz mieć poniżej. Webinar, który potrwa 1,5 godziny, tak zarezerwuj sobie ten czas i tam będziemy mówić o tym, co mówiliśmy dzisiaj, czyli jakby powtórzę to oraz będziemy mieli takie, no mięsko takie, czyli po prostu rzeczy, które są ważne, które należy zrobić. Dlaczego? No, to jest to.
Także ja serdecznie Cię zapraszam. Może nie mam dzisiaj takiego głosu optymistycznego i w ogóle dlatego mówię, że jestem zmęczona, ale to było niesamowite, naprawdę. Cieszę się, że byliście ze mną. Poczytajcie sobie komentarze, to zobaczycie, co ludzie mówili, co pisali. No i co, moi drodzy, no rusza promocja mojej książki Jak uleczyć zranioną duszę. O tym też mówiłam właśnie na live. Link macie pod spodem. Wybierzcie dla siebie odpowiedni pakiet. No, a trzecią sprawą, która była dzisiaj, to była nowa odsłona mojej strony, ponieważ stara strona miała ileś lat, dzisiaj jest nowa odsłona ludziesukcesu.com, jak sobie wpiszesz, zobaczysz. Myślę, że Ci się spodoba, tam jest jeszcze troszkę do zrobienia, więc będziemy jakby w tygodniu to poprawiać, ale większość rzeczy możesz już przeczytać, ogarnąć. Jest ogarnięte i jest proste, jasne i przejrzyste, więc cieszę się bardzo z tego, naprawdę. Co mogę jeszcze powiedzieć? Mogę powiedzieć to, że teraz przez 2 tygodnie do 18 kwietnia, czyli do poniedziałku lanego, w którym oczywiście też będzie live o 20:30 i to będzie taki ostatni live podsumowujący tę promocję. Będzie sesja też pytań i odpowiedzi, także już teraz zapraszam Cię serdecznie na to. Ale o tym, jak wyjść z depresji, to będzie webinar i na tym webinarze to będzie webinar zamknięty i jest to webinar płatny, kosztuje 9,90, nie jest to dużo. A dlaczego płatny? Dlatego, że kiedy są webinary, to często nie przechodzimy na nie, tylko dlatego, że są bezpłatne. A jeżeli temat Cię interesuje, to zapłacisz te 9,90, to jest niedużo naprawdę, to jest jedna kawa w Starbucksie nawet nie, albo w Costa Cafe. A przyjdziesz na niego tylko dlatego, że temat Cię zainteresuje i jakby, że zapłaciłeś cokolwiek za to. I myślę, że to też jest fajne i ważne, żebyśmy doceniali te rzeczy, za które płacimy. Żebyśmy doceniali czas kogoś, doceniali swoje pieniądze i to, że chcemy czegoś się dowiedzieć, bo tam będę mówiła o ważnych rzeczach. Co jeszcze? Co jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że idę spać. Tak, moi drodzy, naprawdę. Wybaczcie mi taki spokojny dzisiaj głos i w ogóle, ale Ostatnie dni to było pompa, pompa, pompa i 2 tygodnie do po świętach będzie pompa, pompa, pompa. Więc potem chwilę odpocznę i koniec maja, początek czerwca będzie wydana druga część tej książki, bo pierwsza część jest jak uleczyć zranioną duszę, druga część będzie jak uleczyć zranione serce, więc znowu będzie pompa, pompa, pompa. <laughs> Ale cieszę się. Cieszę się, bo wiem, że dotknie to Twojej duszy i dotknie Twojego serca i zmieni, jeżeli tylko na to pozwolisz, naprawdę. Dziękuję Bogu, że mogłam i że jestem w tym miejscu, w którym jestem. Błogosławię Was, moi drodzy. Życzę Wam dobrego dnia, popołudnia lub nocy, w zależności od tego, kiedy to słuchacie. Ściskam. Do usłyszenia jutro. Hej!